Wysypisko śmieci na zakopiańskiej Zoniówce było tematem wczorajszych konsultacji społecznych. Burmistrzowie Zakopanego oraz radni wysłuchali mieszkańców, którzy jednogłośnie twierdzili, że wysypisko należy zlikwidować. Poprosiliśmy jednego z mieszkańców Olczy o wypowiedź przed kamerą.
To jest nieporozumienie. Ja rozumiem, że to wysypisko na Zoniówce było umiejscowione, umiejscowione za czasów P R L u, wtedy kiedy mieszkańcy mieli niewiele do powiedzenia. Władze miasta, naczelnik, bo to wtedy był naczelnik, skusiło mieszkańców pieniędzmi, że dostaną kasę, bo tam rzeczywiście nad tym są nieużytki. Oni z tego nie mieli korzyści jakiejś, bo tam ani rolnicze tereny, nawet do wypasu się nie nadawało, bo to bagienny teren był. No i wzięli kasę, wydawało mi się, wydawało się im, że Pana Boga za nogi złapali. I zgodzili się. No ale to, jak panowie wiecie, to wysypisko miało być docelowe, tylko na ileś tam kilka lat. No ale efekt jest taki, że to nie kilka lat, tylko już dwadzieścia parę lat. No i w dodatku jeszcze, to jest, to jest, nie, to, to jest chore, że ktoś w urzędzie wojewódzkim wykombinował, żeby tu pod Tatrami zrobić dla Małopolski, dla kilku powiatów składowisko śmieci. No i jeżeli ten naród się dowie, to powie, no, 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 no kto tu decyduje? Żeby pod Tatrami, gdzie ludzie przyjeżdżają na wczasy, no przecież tutaj i Zakopane, i gmina Poronin, i Murzasichle, wszyscy, szczególnie gmina Poronin, Murzasichle i, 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 i ten, są narażone na, na to wysypisko od lat. No jak można w ogóle na ten temat dyskutować? Dla mnie to jest, dlatego ja zaprotestowałem i mówię, ludzie, gdzie my żyjemy? No, że jakiś chory umysł wykombinował zrobić wysypisko pod Tatrami dla południowej Polski, no to nie znaczy, że mamy dyskutować. No, przecież taki burmistrz od razu sam powinien zorganizować rewolucję w tej materii. Nie tylko radni, burmistrz, wszyscy. Wszystkie, wszystkie organizacje przecież powinny być uruchomione. Dlatego mój wniosek był, nie wiem, kto się tego podejmie, żeby to nagłośnić na całą Polskę. Jakie tego będą konsekwencje? Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Powiedzmy sobie, że dla tych, którzy biorą kasę za to, no to ale to jest niewielu. Ale ci wszyscy inni, którzy mają domy wczasowe, no przecież turysta nie przyjedzie, jak zobaczy, aha, w odległości trzystu metrów mamy <laughs> wysypisko śmieci, gdzie słyszeliście panowie, jak tam mówili, że te foliowe tam jakieś woreczki latają, dmucha, śmierdzi tam wszędzie na Murzasichlu, czy w Poroninie, czy tutaj. No, no to jakżeż można coś takiego tolerować, no. Według mnie, z tego co tutaj słyszałem, bo Franek <laughs> Baleda <laughs> On, on rzeczywiście, on tam jest troszeczkę ubrany w te plany wysypiska dla Małopolski Południowej. Ja mu tu przygadałem, że on <laughs> reprezentuje władze wojewódzkie, a nie tutaj tych mieszkańców. Ale e, sądzę, że optymalny, wypośrodkowany pomysł to jest wygaszenie do pięciu lat tutaj, żeby w tych pięciu latach zbić ten dług, który jest zaciągnięty. Jest to, bo ja rozmawiałem z radnymi, jest to możliwe. I za te pięć lat, że to będzie funkcjonować, naprawa dróg. Czyli jedno z drugim, proszę. Mieszkańcy zgadzają się wydłużyć to wygaszenie do pięciu lat, nie do dwóch, ale drogi mają być zrobione, bo to drogi, nie wiem, czyście państwo widzieli, jak fatalnie to wygląda. To są wąziutkie drogi, które robił jeszcze ksiądz proboszcz, budując kościół. On załatwiał ten asfalt na górę, na, na Wierch Olczański, potem na Walkosze, a w tej chwili śmieciary nawijają w te i we w te i niszczą drogi, że ja się nie dziwię tym mieszkańcom, że mówią, że nie mogą wjechać, bo jest ograniczenie. No a jak on może z ciągnikiem wjechać? Nie wolno mu. No to przecież <laughs> to jest, to, to jest coś niesamowitego. Ja się wypowiadam nie tylko jako mieszkaniec, ale i jako przewodnik, jako ratownik, gdzie mam do czynienia z ludźmi przyjeżdżającymi z Polski. No rozmawiam z nimi, no i, i oni mnie, <laughs> oni mnie zagadują, mówią, jak to, jak to pan widzi, jak to jest możliwe? Ja mówię, idźcie do Urzędu Miasta, tam jest źródło informacji, tam są te wszystkie pisma z, z Urzędem Marszałkowskim przesyłane w te i we w te. No, ja mogę <laughs> mieć swoje zdanie i powiedzieć, że to jest nie do przyjęcia według mnie składowisko tu.
Wysypisko śmieci na zakopiańskiej Zoniówce jest niefortunnie usytuowane. Wąska droga osiedlowa, a zimą stromy podjazd znacznie utrudniają dojazd na wysypisko. Jednak likwidacja wysypiska niesie za sobą konieczność zwrotu dotacji, którą Zakopane otrzymało na ten cel. O kosztach i problemach wynikających z likwidacji wysypiska śmieci opowiedział nam wiceburmistrz Zakopanego Wojciech Solik.
Więc tu jest szereg, że tak powiem, problemów, które się nawarstwiają. No i ten najbliższy nam na dzisiejszym spotkaniu mieszkańców, którzy, no nie powiem, no, żeby nie mieli racji. Dojazdy są y, bardzo strome, konfiguracja terenu jest taka, jaka jest. Te drogi są wąskie, te drogi przebiegają przez osiedla, więc jak gdyby to stanowisko odzwierciedla tą rzecz, rzeczywistość, prawda? Ale też jest problem taki, że musimy sobie w jakiś sposób poradzić. Stąd te konsultacje dzisiejsze. Jak wypracować to wspólne stanowisko, no, które ewentualnie wiązałoby się z poprawieniem nawierzchni, z poszerzeniem dróg, z uwagami, które są do zoniówki. Jest pan prezes Staszew dzisiaj obecny, który no, te zarzuty rozumie, że usłyszał i musi się zastanowić. Także no, jest, jest problem. Nie odpowiem dzisiaj, czy jest szansa, to znaczy oczywiście jest szansa, żeby zamknąć tak, jak jest to przewidziane planem, prawda? Czyli jest to w sumie Liczyliśmy tu dzisiaj dwanaście lat, wykorzystując chłonność, która jest na ten okres czasu, to jest bodajże do zagospodarowania tam sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące ton i następuje rekultywacja. Wspomniane koszty, które na tym zebraniu wynikają, czy z tego zebrania wynikają z wypowiedzi prezesa, są to środki zewnętrzne, które zostały pozyskane przez firmę. Zaznaczam, że ta zoniówka inaczej by wyglądała, gdybyśmy tych środków nie dostali.
No tak, ale chodzi o to, że gdybyśmy zamknęli, ale gdybyśmy zamknęli, to co by się stało?
Ona jest, że tak powiem, na... To musimy zwrócić środki finansowe tym, którzy nam zwrócili, plus odsetki, gdyż nie spełniliśmy warunków, na jakich te środki dostaliśmy. Więc to jest problem natury finansowej. To jest rzędu dwóch milionów złotych. No to nie jest pozycja błaha w tej sytuacji, jakiej, jakiej gminy się znajdują. I no, jest to analiza, prawda? Natomiast yy, jest pewna delikatna, jak gdyby taka uwaga, którą chciałem uwypuklić na tym spotkaniu, ale chyba nie wiem, czy do końca została zrozumiana. Tu jest jak gdyby takie stanowisko niechęci przyjmowania czyichś odpadów, prawda? Zwróciliście Państwo uwagę. To nie jest tak, bo te odpady, które pójdą z instalacji regionalnej, na przykład nasze, nie, nie jest powiedziane, czy one przyjadą one z powrotem, prawda? One, te nasze <laughs> mogą pojechać do Myślenic, te nasze mogą pojechać do Suchej Beskidzkiej, prawda? No i tu jest pytanie. Najważniejszą rzeczą według mnie to było to, że nie poszerzamy, nie powiększamy zoniówki. Gdyby nie było nowej ustawy, to wszystko pozostaje tak, jak jest teraz i przypuszczam, nie byłoby tego spotkania odnośnie tego tematu, prawda? Bo nie było burzy. Ona czasem się minimalna pojawiała, zmiana pogody, gdzieś to powonienie, prawda? No niestety, taka jest, taka jest rzeczywistość, że wysypisko, no niestety daje jakieś powonienia, tak jak i oczyszczalnia ścieków. Wiecie Państwo, że na Harendzie też czasem, bo jest w obrębie tego wszystkiego, pojawia się. No więc są to instalacje, gdzie nikt nie chciałby ich mieć koło siebie. To jest fakt.
Już niebawem mają się odbyć kolejne konsultacje w sprawie wysypiska śmieci na Zoniówce. Burmistrz Zakopanego Janusz Majcher zobowiązał się przedstawić, jakie będą koszty likwidacji śmietniska w przeciągu kilku lat.